Witalski. Dziś szybki wypad w tereny szuwarowo-habaziowe. Pogoda jest mega klasa. Zobaczę tylko, czy da się tutaj chodzić, bo... Zając. O, nawet jest kawałek. A nie, to jakieś patyczki, ale sierść jakby zająca. Zobaczymy, czy kleszcze dadzą chodzić, bo jest tego opóra. Już nawet są pierwsze osobniki. Wipek. Ale pochodzę, popatrzę, zobaczę, może coś gdzieś <laughs> los się uśmiechnie. 15 minut w terenie i od razu na wyjściach zobaczyłem, tu po tych patykach padło o ur, bo łopata, urwa łopata, łopacisko piękne, takie, że znalazł Bogusiek świeżutkie. <laughs> O, takie chwile jak ta nie zdarzają się zbyt często. <laughs> Takie chwile jak ta to moje zwycięstwo. Ale tutaj rabował przy tym jałowcu. <laughs> Całe teraz te szuwary są moje. Ale jaka piękna. To szok. <laughs> No kurde, tam co widać ten las, to wchodziłem. Te krzaczki przeleciałem. I tutaj, ale no mega. <laughs> Kurde, ale tak mi się łożyła łopata. I co, jak ja mam nie kochać łosi? Jak? <laughs> One tak ładnie ze mną współpracują. No piękna jest. Piękna, ale kurde. <laughs> Mistrz, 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 mistrzuniek. Ale no do tej łopaty to muszę tutaj te szuwary robić, jak się... Ale mega, mega, mega i udało się bez przeklinania. <laughs> A czuję tutaj to połażę trochę, żeby znaleźć do pary, ale jest naprawdę mega. Taka mi się marzyła, jak nie miałem dotąd zrzutu żadnego, którego chciałbym sobie zostawić do kolekcji, to ten już na stówę zostaje u mnie. Tylko nie wiem, gdzie ruszyć za tą parą, bo tak... No ale wyszedłem z tych habazi. Pierwsze tutaj, mówię, tu rabował tego sosno samosieja. I zanim zaraz tutaj do następnego szedłem, tego jałowca leżała. Nic, pochodzę tutaj, popatrzę. W sumie to nie jest duży teren, ale widać, że ten. Widać, że rabował. <laughs> Ale piękności. <laughs> Teraz to jadę od odchodów do odchodów i od uszkodzonego drzewka do uszkodzonego drzewka. Tylko tak się zastanawiam, czy on tamten krzak tam z taką furią rabował, czy on już nie przyszedł wcześniej i nie Nie była ta, to drugo zrzucano. <laughs> Tak czy owak, lokalizacja zapisana i teren będzie trzepany, tylko świst. <laughs> Nie wierzę, za tamtym drzewem była jedna, a tutaj zobaczyłem te drzewo tak stochane. Walę do niego, a tu patrzcie. Ej, o kurwa, dzień konia, jest para. Jeden, tu jest drugi. O kurwa, ale ja myślałem, że to do pary jest do tego kloca. A tutaj trzy rosochy. O kurwa. I niech mi ktoś teraz wytłumaczy, o co chodzi. Dlaczego takie sryle leżały koło siebie, a taki kloc nie. Ale dzień konia bez kitu. O, parę dni Boguś tutaj spędzi. Ale byłem święcie przekonany, że to jest ten. Że to leży od pary. A tu parencja takiego szczura jakiegoś. <laughs> I moja łopatencja, no ładnie. Ładnie, ładnie. <laughs> Po takim dniu wszystkie kilometry, przeloty na pusto znikają z pamięci jak <laughs> za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale mega, mega wypad, tylko muszę uciekać już do domu. Ale jutro jestem tu z samego rańca i szukam do pary, ale wypad mega, dzień konia. <laughs> Do następnej wyprawy. Narciarz.